Nie wiem, czy wiecie, natomiast kaczki to prawdziwi seksualni psychopaci. Każda z nich chyba kończyła szkołę uwodzenia Teddy'ego Bundy'ego, ponieważ uważają, że fundamentem relacji jest solidny gwałt. Jeśli to brzmi źle, to jest jeszcze gorzej, ponieważ kaczki wyposażone są w największe naganiacze w całym królestwie zwierząt. Fakt, że je w ogóle posiadają, jest już niezwykły, ponieważ 97% ptaków nie ma ptaków. Życie jest nowelą. Mają one kloakę, o której już wspominałem, a więc narząd, który służy i do ciupciania, i do kupkania. Jak widać, ptaki znają się kurwa na rock'n'rollu. Kacze psi psi może wynosić przy długości ciała kaczki 46 cm aż 42 cm, co przekładając na rozmiary ludzkie, facet, który ma 170 cm, miałby 160 cm naganiacza, a więc potężny kaczy chuj. Trochę jak Jarosław Kaczyński. Oczywiście nie maszeruje wszędzie z tym wielkim dongasem, tylko po prostu rozwija się on jak urodzinowa trąbeczka, kiedy ma dojść do gwałtu. Kurwa niespodzianka. Byście sobie wyobrazili kaliber tego gwałtu, jego brutalność, to przy samym akcie dochodzi często do zatopienia samic, a świetnie pływają. To tak jakbyście wydymali Michaela Phelpsa, aż utonie. Samice kaczek nie są jednak zbyt skore, by mieć potomków gwałcicieli, a więc specjalnie ewolucyjnie wyposażyli swoje waginy. Wyglądają one jak labirynt kurwa Minotaura, pełne zaułków, kurwa fałszywych ścieżek. Są niesamowicie długie. Natomiast między kaczkami trwa cały czas wielki ewolucyjny wyścig zbrojeń. Odpowiedzią kaczek na coraz bardziej zwichrowane i zagmatwane picze są coraz dłuższe dongi. Ale jakbyście chcieli więcej w tym temacie, to zapraszam na specjalny dokument Netflixa. To